Witajcie, moi drodzy. Dotarliśmy do dnia siódmego naszego wyzwania Rusz kości, nie daj się starości. Dzisiaj będziemy pracowali nad wzmocnieniem naszych prostowników, nad wzmocnieniem naszego błędnika, nad pobudzeniem naszej świadomości ciała w przestrzeni. Także jestem Wam wdzięczny za to, że tu jesteście, że poświęcacie temu czas, pracujecie nad sobą, nad tym, żeby lepiej i przyjemniej przemieszczać się, poruszać się w przestrzeni. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie dzisiaj rozgrzewające to będzie nasza czacza, czyli praca po kwadracie z akcją bioder i rąk. I zaczniemy sobie. Raz, dwa, trzy. Idziemy do przodu. Raz, dwa, trzy. Do boku. Raz, dwa, trzy. Do tyłu. Raz, dwa, trzy. Do przodu. Raz, dwa, trzy. Do boku. Raz, dwa, trzy. Do tyłu. Raz, dwa, trzy. Do przodu. Raz, dwa, trzy. Do boku. Raz, dwa, trzy. Zwracamy uwagę na akcent bioder, żeby wychodziły do boku i ręce pracują. Wbrew pozorom nie jest to takie oczywiste, szczególnie jak dawno nie tańczyliśmy czaczy. <laughs> Raz, dwa, trzy. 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 Pracujemy biodrami i rękoma jednocześnie. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. W ten sposób pobudzamy nasze ciało, ruszamy naszym krążeniem i stymulujemy nasz błędnik. 2, 3, raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Teraz przejdziemy do następnego ćwiczenia. Mam nadzieję, że już czujecie, że wasze ciało się troszeczkę rozgrzało, czujecie biodra i możemy się ruszyć dalej. Teraz ponownie sięgniemy trochę do wschodnich technik, do techniki chi gong związanej z oddechem. Staniemy sobie szeroko, Nogi są szerzej niż biodra. Ustawiamy ręce na wysokości klatki piersiowej i zaczynamy. Uginając kolana, wypychamy ręce do przodu. Wdech i wydech. Zabieramy ręce do tyłu, otwieramy klatkę. Wdech i wydech. Akcentujemy ruch nadgarstków. I w dół. Wydech, wyprost daleko, wypychamy ramiona do tyłu, wdech. Uginamy kolana, wypychamy pośladki do tyłu i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. I wydech. Ostatni raz. I wydech. Rozluźniamy nasze ciało. Bierzemy głęboki oddech do brzucha. Ubieramy uśmiech na twarz i wydychamy. Jeszcze jeden głęboki oddech. I wydech. Ponownie stajemy szeroko. Wyciągamy ręce przed siebie i teraz bierzemy wdech, idąc do góry. I wydech, schodzimy na dół. Wdech i wydech. I wydech. I wydech. Wdech i wydech. Pamiętajmy o własnych granicach. Dochodzimy do momentu, do którego możemy. I wydech. Mocno do brzucha i wydychamy. Ściskamy naszą przeponę. Wdech i wydech. I wydech. Podnosimy ramiona w górę, głowę i wydech. Ostatni raz. I wydech.
Rozkładamy ręce, rozluźniamy nogi, potrząsamy naszym ciałem i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Teraz przejdziemy do leżenia na brzuchu, czyli powoli schodzimy na dół, opieramy ręce, kolana, kładziemy się na brzuchu, wyciągamy ręce nad głowę i zaczynamy pracę na przemian, czyli podnosimy jedną rękę i jedną nogę w górę, odkładamy. W ten sposób aktywizujemy nasze mięśnie prostujące plecy, prostowniki, szczególnie w odcinku lędźwiowym, ale i też nasz bark, nasze łopatki. Teraz dołożymy lekką rotację ręki, tak żeby otworzyć klatkę piersiową. Wydech, wdech i wydech, wdech. 2, 2, 2, 3, 3 i odpoczywamy, rozluźniamy nasze ciało, możemy się troszeczkę pobujać, lewo, prawo. Teraz powoli wracamy, kładziemy ręce na wysokości barków i z wdechem idziemy w górę. Tyle, ile możemy, wyciągamy naszą głowę z pomiędzy barków i schodzimy na dół. Wydech. Wdech i odkładamy 2, 3 w górę i odkładamy 3, 4 w górę i odkładamy 5 w górę i odkładamy 6 w górę i odkładamy. Jeśli nie dajecie rady z prostymi łokciami, spróbujcie ze zgiętymi rękoma. 7 w górę i odkładamy. 8 w górę i odkładamy. 9 w górę i odkładamy. I ostatni raz i odkładamy. Kładziemy głowę na boku, ręce wzdłuż ciała, możemy poruszać lekko naszym ciałem. Głęboki oddech do brzucha i wydech. Rozluźniamy ciało całkowicie. Odpuśćcie wszystkie napięcia.
Teraz połóżcie znowu ręce na wysokości barków. Palce zginamy stóp. Podnosimy się do góry. Wyciągamy i schodzimy na dół. Jeśli nie dacie rady z wyprostowanymi rękoma, możecie zastosować prostszy wariant ze zgiętymi. Do góry i schodzimy na dół. Jeśli dajecie radę, to wyprostowane ręce, trzecie powtórzenie i wracamy. Pamiętajcie o swoich granicach. Zróbcie tyle, ile dacie radę zrobić. I wracamy na dół. Piąte i wracamy na dół. Szóste i wracamy na dół. Siódme. Mocno wypychamy miednicę w górę i wracamy na dół. Siódme i wracamy na dół. Pamiętajcie, żeby szanować swoje granice. Jeżeli nie dajecie rady, zatrzymajcie się. I wracamy na dół. Ósme. I wracamy na dół. Dziewiąte. Świetnie sobie radzisz. Ostatni raz. Pociągnij to mocno. I wracamy na dół. Odkładamy głowę na bok, ręce wzdłuż ciała. Możemy się lekko poruszać. I uspokajamy oddech. Głęboki wdech i wydech. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Teraz przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Także powoli przełóż się na bok i usiądź. Najlepiej ze skrzyżowanymi nogami. Oprzyj swoje plecy o ścianę i głowę. Podnieś ręce na wysokości barków, łokcie przytul do ściany i nadgarstki. I napierając na ścianę rękoma będziemy unosić ręce w górę, wdech i wydech na dół. I dwa w górę i na dół. Trzy w górę. Najdalej jak możecie wyciągnijcie ręce i na dół. Cztery w górę. Napieramy cały czas rękoma na ścianę i na dół. 5 w górę. W ten sposób otwieramy naszą klatkę piersiową i wzmacniamy mięśnie prostowników grzbietu. 6 w górę.
I 7 w górę, dawaj, dawaj, dawaj. I w dół wydech. 8 w górę, mocno, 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 mocno wyciągamy najwyżej jak możemy, ale z szacunkiem do swoich granic oczywiście. 9 w górę i w dół. I 10 ostatni raz, jak najwyżej i opuszczamy ręce. Rozluźniamy ręce, poruszamy troszeczkę naszym ciałem, potrząśnijmy nim. Teraz głęboki wdech do brzucha. Ubieramy uśmiech na twarz i wydech. Jeszcze raz. I wydech. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Teraz przejdziemy do siadu na piętach, czyli przejdź na bok, połóż swoje duże palce stóp blisko siebie, kolana szeroko, na szerokość maty. Usiądź na piętach. Jeśli to jest dla Ciebie zbyt trudne, masz jakieś bóle kolan albo nie możesz dosięgnąć, podłóż sobie poduszki pod kolana, ewentualnie koc pomiędzy pięty a pośladki. Jeśli nie, to połóż głowę na czole, a ręce połóż wzdłuż ciała w dół i swobodnie oddychaj do brzucha. Głęboko. Ta pozycja nazywa się pozycją dziecka i pomaga nam uspokoić, zrestartować układ nerwowy. Zawsze, kiedy jesteśmy zestresowani, przygnieceni lub zbyt dużo się dzieje i nie jesteśmy w stanie się skupić na jednej rzeczy, warto wrócić do tej pozycji. Jeszcze dwa oddechy. Głęboko do brzucha i wydychamy. Rozluźnijcie wszystkie mięśnie, pozwólcie opaść waszemu ciału. I wydech.
Dziękuję Wam bardzo za te wspólne 7 dni, za to, że poświęciliście ten czas, żeby poćwiczyć, przywrócić ruch, sprawność swojemu ciału, odzyskać trochę radości w ruchu, w przemieszczaniu się. Dziękuję za Wasze subskrypcje, za Wasze komentarze. Chciałbym podziękować też moim rodzicom, dzięki którym zrozumiałem bardziej potrzeby ludzi w starszym wieku, dlaczego potrzebują i czego potrzebują, żeby ruszać się swobodniej i cieszyć się życiem. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, że te 7 dni to nie jest koniec, to jest dopiero początek waszej przygody. Możecie wrócić do początku i powtarzać to cały czas, aż w końcu poczujecie większą swobodę, większą i większą sprawność i radość z ruchu. Dziękuję Wam i do zobaczenia.